Teraz zagranie właśnie w poszukiwaniu Krawczyka, ale jest przyjęcie, szansa na kontratak dla Lesznan. Marcel Wolan uderza na bramkę i broni. Daniel Krawczyk, Krawczyk i Konopacki. Ale świetne teraz wyprzedzenie strzału, ale broni Słowiński. A tymczasem w Białymstoku. Strzał na bramkę, ależ niewiele zabrakło. Gąsior w poszukiwaniu Krawczyka, jest przejęcie. Konkol, Konkol, kapitalne to zagranie, Wolan, Konkol na piłkę na linii bramkowej. No i kolejny raz z linii bocznej Widzew. Panasenko teraz uderza na bramkę, słupek ratuje drużynę gości. Maksym Pautiak, João Bernardes, Bernardes schodzi do środka, ale troszeczkę za daleko, uciekła mu futsalówka, szansa na kontratak, 3 na 2 wychodzi Leszno. Konopacki na prawą stronę, Marcel Wolan, Wolan, Rajmund Siecla i mamy 1-0 dla futsalu Leszno, a strzelcem bramki zawodnik z numerem 70. Maksym Pautiak i mamy 1-1. Ale fragment gry dla drużyny gościa, ale źle rozegrany Korzemiaka. Będzie szansa Korzemiaka! Broni Staszkiewicz, coś niesamowitego! Rozpoczyna Słowiński. Świetne to wznowienie i słupek ratuje. Strzał na bramkę, jest 2-1 dla Widzewa. No stałe fragmenty gry to jest coś. Strzał na bramkę. No i jest znowu gwizdek sędziego, znowu zamieszany w to wszystko Wiaczesław Korzemiaka. I to jest druga żółta kartka dla zawodnika Widzewa Łódź, a w konsekwencji oczywiście czerwona. Ależ niesamowita sytuacja! Długa piłka! No i Daniel Krawczyk podwyższa prowadzenie drużyny gospodarzy. Mija rywala Dominik Solecki, Dominik Solecki! Ależ kapitalna akcja i mamy bramkę kontaktową! Do siatki trafia Kacper Konopacki. Robert Świtoń. Ależ błąd Świtonia, Marciniak, czy będzie gol? Jest bramka! 4-2 dla Widzewa Łódź. Robert Świtoń, jest bramka kontaktowa, czy nie? Sygnalizują zagranie ręką arbitrzy tego spotkania. Jeszcze nic nie wiadomo. Mamy bramkę, jest 4-3. Na to wygląda. Tak jest, mamy 4-3.
Dla drużyny gości, a tu tymczasem Daniel Krawczyk! Jeszcze João Bernardes, zamieszanie, Krawczyk! Nie ma gola! Ale to będzie rzut karny i czerwona kartka dla zawodnika grupy inwestycyjnej Malepszy. Krawczyk! 5-3 dla Widzewa. Drugi gol Daniela Krawczyka w tym spotkaniu. Jeszcze mamy syrenę końcową. Próbował tam jeszcze Dariusz Słowiński, ale niecelnie. No i koniec tego spotkania. Widzew Łódź pokonuje na inaugurację sezonu grupę inwestycyjną Malepszy Arth Soft Leszno. 5-3 bramki dla drużyny gospodarzy. Zdobywali dwie Daniel Krawczyk, jedną Michał Marciniak, Maksym Panasenko i Maksym Pautiak. Natomiast dla drużyny gości do siatki trafiali Kacper Konopacki, Rajmund Siecla i Kacper Kędra.